Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Przed nami leży najnowszy tom Slaine'a od oczywiście niezmordowanego wydawcy, jakim jest Studio Lain, Pogromca Smoków. Premiera 2 października się odbyła, oczywiście w trzech wariantach okładkowych, co jest też standardem u Studia Lain. Mamy główną okładkę, tak widzicie, to jest ta i dodatkowo mogliśmy jeszcze sobie wybrać między tą a tą. Ja wybrałem tą główną, najbardziej do mnie przemawiała, ale oczywiście można było wziąć też trzy naraz. Komiks ma 96 stron, kredowy papier, oczywiście powiększony format, cena 85 zeta, trzy warianty. Finalna opowieść o przygodach celtyckiego wojownika pisana przez jego twórcę Pata Millsa. Po wejściu w komiks od razu mamy piękne tutaj kadrowanie. Wita nas Slaine i jego mózgogryz, tak, ten sam tutaj topór, to jest jego stały oręż i mamy tutaj ciekawe wejście właśnie od twórcy Pata Millsa, w którym się dowiadujemy, że Slaine ma już ponad 40 lat, a właściwie w 21 roku pykła mu 40. Także jest już całkiem sporo u nas. Oczywiście komiks z Ad 2000, wydawca chociażby Sędziego Dredda, tutaj jest Slaine. Oferta jest szeroka tego wydawcy. Slaine jest cyklem fantasy, oczywiście takie dark fantasy, połączenie magii miecza, zamierzchłych czasów, Brytania, Irlandia, wszystko co z tym związane. Także jest tutaj naprawdę dużo ciekawych odniesień. Historia jest już finałem, jest pisana przez Pata Millsa i opowiada historię na znanych już, tak powiem, schematach, gdzie mamy tutaj tyranicznego władcę, cesarz Brutus. Oczywiście tutaj nieugięcie rządzi podbitymi terenami, a Slaine stoi na czele oczywiście rebelii, która ma za zadanie przeciwstawiać się najeźdźcom. Jednak to nie będzie takie proste, gdyż Brutus ma po swojej stronie hordy smoków i sam Slaine też nie ma łatwo, gdyż nie jest mu łatwo zjednoczyć ludzi. Brutus tak miesza, że też i ludy Brytanii też tutaj się nie chcą jednoczyć, nie chcą walczyć z najeźdźcą. Slaine nie jest takim przywódcą, jakiego też byśmy się tutaj spodziewali. On tutaj lubi walczyć, lubi rzucać się w wir walki. Jest bardzo takim indywidualistą tutaj. Bierze po prostu swój topór i wbija na pełnej rąbie, na prawo i lewo. Jego mózgogryz, czyli topór, no, sieka na potęgę. Też po jego stronie stają druidzi. Tutaj poznajemy też dodatkowe aspekty z życia Slaine'a. No, widzimy totalnie to jest masakrycznie piękne, ta cała rzeźnia. Znamy też w komiksie tajemnicę Brutusa, co ukrywa w sekrecie przed wszystkimi.
Jak to zmieni obraz i spostrzeganie jego postaci, gdy właśnie Slaine wykorzysta ten jego sekret przeciwko niemu. Oczywiście nie brakuje tutaj mocnych akcentów, walk. Tak jak mówiłem, komiks na pewno dla dorosłych, zdecydowanie nie dla fanów takiego luźnego fantasy, tylko jednak mocne tutaj klimaty, mocna erka się tu dzieje. Do tego pięknego komiksu na pewno warto będzie wrócić jeszcze nie raz, zwłaszcza patrząc na szatę graficzną, która jest tutaj przecudowna. Tutaj te kadry, tutaj te malowania, nie wiem, czy powiedzieć rysowanie, malowanie, bym powiedział, malowane są wręcz idealnie. No zobaczcie, tutaj Slaine wygląda no niczym, tak jak w sumie patrzę na ten cały komiks, jak go czytam, no to widzę tutaj Lobo w zamierzchłych czasach, który tutaj nie boi się z nikim zmierzyć, rzuca się dzielnie nawet na smoki i fantastyczne widowisko tutaj dostajemy przez rewelacyjne prace Leonardo Manco, które no tutaj dodają, naprawdę, dają tutaj takiego pazura, rewelacyjnie ci wyglądają rycerze, wojownicy, szczegółowość, dopieszczone to wszystko, te smoki, no kurczę, rodem z gry o tron, takiego dodatkowo te magiczne przemiany, moc detali jest tutaj przeogromna, fantastyczne widowisko, Slaine tutaj w pełnej krasie, jak na finał historii, no zdecydowanie mi się podobało. Przeczytałem ten komiks, oczywiście nie pokażę tutaj finału, nie zdradzę, warto się z tym zapoznać, warto to przeczytać samemu sobie, wyrobić opinię. Fanom Slaine'a na pewno nie trzeba tego polecać. Dodatkowo mamy jeszcze dwie historyjki w czerni i bieli. Tu jest jedna, a tutaj mamy drugą. Dwóch innych rysowników jeszcze. Ciekawe spojrzenie na mitologię Slaine'a i wierzenia, plus sporą galerię. Galeria jest przekozak, bo to właśnie tutaj najwięcej prac mamy Leonardo właśnie Manco. Genialne okładki, zobaczcie, w czerni i bieli to także wygląda fantastycznie, genialnie. Slaine, smoki, no rewelacyjne to jest tutaj szkic też, jak to przed pokolorowaniem, no masakrycznie pięknie. Okładka alternatywna, tutaj też się trafiła, kolejne i to też jest alternatywna, do tego mamy przypisy, czyli Pat Mills, twórca postaci, Leonardo Manco tą główną historię sportretował i tu jeszcze z tych dwóch krótkich historyjek.
Fantastycznie wyglądający komiks. Bardzo dobrze to się czyta. Czy Slaine uratuje Albion, obali tyrana? Co odkryje w lochach? Dowiecie się tego, czytając tą finalną opowieść o przygodach Slaine'a. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to całujcie mnie w topór. Do następnego, trzymajcie się, cześć! I nie zapomnijcie odwiedzić sklepu Gildia. Główna już się wyprzedała, zostały warianty.